Cześć, ja jestem Łukasz World, pierwszy odcinek na tym kanale. Jak wiecie, moim głównym kanałem jest Spiderpool, ale na nim nie będę nagrywał gameplay, tylko właśnie na tym. Więc oczywiście, jak chcecie na przykład wystąpić w jakimś odcinku lub po prostu powiedzieć mi coś, no to wystarczy wbić na nasz Discord Skraftowani Polska, będzie on w opisie, tam na dole. No i automatycznie wystarczy, że wbijesz i już masz jakąś dobrą rangę. Nie musisz nic zrobić. No wiecie, pierwsze, pierwsze pięćdziesiąt tak ma, reszta już musi walczyć o rangi. I to tyle chyba w tym filmie. Więc, y, oczywiście możecie wbić na mój główny kanał, zasubskrybować mnie, ten też wam polecam, no bo będziemy bardzo dobrze się bawić na tych filmach, będziemy grać w różne gry, głównie w Minecraft, Don't Starve, Dying Light, Assassin's Creed i ogólnie jeszcze mnóstwo, mnóstwo innych gier. Więc wystarczy, że zasubskrybujesz, dasz lajka i automatycznie masz szansę zagrania ze mną w każdym odcinku i co najważniejsze, fame. Tak, wiem, że nie mam subskrybentów, ale fame zawsze dobry. Wystarczy, że subniesz, zalajkujesz, napisz to w komentarzu i fame będzie się zgadzał. No i dobra, ja byłem Łukasz World i elo!